We wtorkowe popołudnie finisażem wystawy partytury pejzażu Piety Jana Kudlički rozpoczął się Festiwal Kultury Słowackiej w Książnicy Beskidzkiej. Jan Kudlička, słowacki malarz, grafik i pedagog, mieszka i pracuje w Rużomberoku i w Pradze. Reprezentuje późną słowacką modernę z wpływami postmodernizmu. W swojej twórczości autor koncentruje się na poszukiwaniu nowych form wyrazu dla tradycyjnej, odwiecznej problematyki pejzażu, natury w zestawieniu ze współczesnym światem. Artysta w Książnicy Beskidzkiej wygłosił wykład na temat swojej twórczości.
Są to takie znakowe pejzaże, które jest taki proces u mnie już lata, który wychodzi z, z realności, z pejzaże, z krainy i tym oproszczanim tych form, form i, i tych niepodstawowych rzeczy, które, które są w krainie, w pejzaży, dochodzi do takiego znak, znaku, do, do takiego znakowego, minimalistycznego przedstawienia tej, tej, tej kompozycji.
Jan Kudlička ma duże związki z Polską.
Po pierwsze, mój, mój syn, scenograf Borys Kudlička, mieszka w Warszawie i mm, pracuje w Teatrze Narodowym i w, w całym świecie z operą jak scenograf i mam tam już swoją familię. E, To jest jedna sprawa. E, Druga jest to, że ja jestem profesorem, nauczycielem e, na, na szkołach sztuki i e, też mam kontakty z Akademią Sztuk w Krakowie, e, Akademią Sztuk Pięknych w Krakowie, e, z Akademią Jana Długosza w Częstochowie i z Cieszynem, w, Cieszy, w Cieszynie jest Instytut Sztuki i tak dalej.
Zgromadzona w sali imienia Zofii Kossak publiczność mogła także posłuchać muzyki, w tym słowackich kompozytorów, w wykonaniu młodego słowackiego pianisty Adama Stranawskiego.
Prvým bude Marián Gregor.
Pierwszym będzie Marian Gregor.
On je relatívne mladý hudobný skladateľ, ešte sa mu nedostáva dostatočnej pozornosti.
Jest to dosyć młody jeszcze kompozytor słowacki, dlatego jeszcze niesłusznie nie jest znany szeroko.
Okrem iného je to aj katolícky kňaz a napísal takú veľkú rozsiahlu skladbu Te Deum, veľmi inštrumentálnu, no a ja budem z neho hrať variáciu na ľudovú tému slovenskú Páslo dievča pávy.
Napisał wielkie dzieło, ponieważ jest księdzem katolickim, napisał dzieło Te Deum. Ja będę grał wariację na temat słowackiej piosenki Pasło dziewczę Pawie.
Tam sa ja trochu čudujem, že to ešte nie je tak známe vo tak v širokej tej medzinárodnej sfére, pretože tam už máme naozaj veľmi výnimočných skladateľov, mohol by som ich menovať, či už to je pán Iršaj, ktorého budem dnes hrať.
Współczesna muzyka słowacka jest bardzo ciekawa i różnorodna. Pan wymienił tutaj nazwiska tych kompozytorów.
On je síce pôvodom Rus, ale potom je tam Juraj Hatrík, Vladimír Burlas a mnohí iní. To musel by som ich naozaj, kým by som si na všetkých mal spomenúť, tak mi praskne hlava. Tak naozaj tá, tá súčasná slovenská hudobná tvorba, alebo Ilia Zelienka je takého známe, je veľmi zaujímavá, v niektorých prípadoch aj fascinujúca, čiže možno ešte
Nie są jeszcze dobrze znani na świecie i na Słowacji tak samo. I według niego no, jest, jest słowacka muzyka na dobrej drodze, żeby być znaczącą muzyką w Europie, znaną również poza granicami kraju.
Następnego dnia w Książnicy Beskidzkiej odbyło się spotkanie autorskie ze słowackimi poetami Słowacka poezja na żywo. Gośćmi festiwalu byli poeci Juraj Kuniak oraz Rudolf Jurolek.
No tak Zajmuje się liryką przyrody.
Ja píšem
To jest jego inspiracja główna i siedem książek wydał.
prakticky už od prvej knižky
Ostatnia właśnie Polne wety, polne zdania.
takú prírodnú lyriku, aj viac asi.
Również jest przesiąknięta tą przyrodą, ale też zarazem medytacją i, i jakimś takim duchem
A vydal som dosiaľ sedem kníh, práve teraz siedma na jeseň vyšla.
rozważań. Wychodzę od przyrody Orawy, z, z której pochodzę i gdzie mieszkam, ale nie jest to główna tematyka wiersza, jest to jakby punkt odbicia do następnych asocjacji, medytacji, do rozwijania wiersza, ale są również konkretne, prawda, elementy tej przyrody orawskiej, która jest bardzo ładna, w tych wierszach zawarta bezpośrednio.
Je to hlavne odtiaľ, kde bývam, na Orave. No ale tá príroda mi slúži skôr ako taký odraz k tomu môjmu písaniu, že tam nachádzam tie podnety na zamyslenie, ale je tam aj veľa tej úvah alebo meditácií.
Jesteśmy oczywiście każdy różny, osobny, nasze poetyki są inne, ale wiele nas łączy.
Si desať ale potom bola spoločná. S Jurom sme začínali publikovať v rovnakom čase.
Między innymi to, że znamy się od młodości, od wieku siedemnastu osiemnastu lat.
S Rudom sa poznáme od mladosti, asi od našich sedemnástich osemnástich rokov.
Mniej więcej w tym samym czasie debiutowaliśmy. Poza tym tak samo jak Juro żyje w, poza centrum miasta, w Górach Kremnickich, małej wiosce i to, myślę, nas zbliża do siebie, jesteśmy przyjaciółmi.
Tak ako on žije mimo hlavného mesta, na Severnej Orave, v voľnej krajine, aj ja žijem v Kremnických vrchoch uprostred prírody. Ako povedal Hamlet, byť či nebyť.
Tak jak mówił Hamlet, być albo nie być, ja zajmuję się tą pierwszą częścią pytania, czyli byciem, jak być.
Tak ja nie som Hamlet ani Shakespeare, ale z tej hamletovskej otázky si kladiem hlavne tú prvú polovicu. Čo to je byť?
Spotkanie prowadził Franciszek Nastulczyk, bielski poeta i tłumacz.
Juraj Rudo, powiedzmy Erik Groch, to są ludzie związani głęboko z przyrodą, z, z naturą, którzy z tego wynoszą właśnie pierwiastek medytacyjny, intelektualny i, i, i życiowy. Natomiast są poeci wielkomiejscy, jak Iwan Kolenicz, którzy po prostu i, i wielu innych, którzy mają zupełnie inną poetykę i, i bardziej zbliżoną, powiedzmy, dla naszych młodych, gniewnych poetów. Natomiast każdy poeta jest osobny, czy to jest Polak, czy to jest Słowak, każdy poeta jest osobny i nie ma czegoś takiego, że po prostu jest dwóch poetów takich samych.
Praktycznie od kilkunastu lat cyklicznie w okresie jesieni wracamy i na nowo odkrywamy kulturę słowacką. My ze Słowakami realizujemy jeszcze jeden projekt, tym razem projekt z inicjatywy naszych przyjaciół ze Słowacji, duchowy przewodnik Jana Pawła drugiego, Nie lękajcie się, i w ramach tych działań także różnorodne przedsięwzięcia prowadzimy.
Zapraszamy do skorzystania z tych wszystkich działań, które przybliżają nam słowacką kulturę, gdyż choć jesteśmy bardzo blisko siebie, to jednak wciąż daleko we wzajemnym poznawaniu.